W krótkim filmiku pokażę Wam, jak zrobić szybki, efektowny i prosty, trwały makijaż przy użyciu tej oto paletki. Użyję do tego jednego pędzelka. Chcę tylko Wam pokazać, jaka jest różnica wielkości oka, jak to oko jest wyciągnięte. Jeżeli masz opadającą powiekę, to ten makijaż pokaże Ci, jak poradzić sobie tutaj z tym woreczkiem, z tym fałdkiem skórnym, który tutaj jest. Więc zapraszam na inspiracje makijażowe. Pobieram pierwszy cień, ten jaśniutki, biszkopcikowy i nim maluję w wewnętrznym kąciku oka. Popatrzcie, tutaj i tutaj w wewnętrznym kąciku oka ma być jaśniutko i pod łuk brwiowy. Następnie pobieram ten brudny róż, taki matowy, którym otwieram sobie powiekę. Popatrzcie, wychodzę nim troszkę wyżej, wyżej, wyżej. Jest to matowy cień, taki przejściowy, którym ładnie nadaje głębi oka. Popatrzcie, jak od razu oko się ładnie tutaj układa. I nie biorę dużo na raz, tylko sobie troszeczkę dokładam. Proszę, popatrzcie dziewczyny, już nawet dla niektórych pań ten makijaż już jest wow, już się coś dzieje na tym oku. Następnie biorę tą mleczną czekoladkę na pędzelek i w tym kąciku oka nakładam przy linii rzęs tą ciepłą czekoladkę. Popatrzcie, najpierw nakładam, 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 nakładam i później przechodzę troszeczkę wyżej, żeby wyciągnąć to oko. Tutaj przechodzę, przechodzę. Bardzo ważne, żeby w makijażu zachować tutaj tą linię, żeby nie wychodzić tutaj za nisko, żeby oko nie było takie smutne. Świetlisty cień, popatrzcie. I tutaj w tym zagłębieniu maluję. Popatrzcie, tutaj łączę ten jaśniutki z tym ciemnym, ale na ten ciemny tak bardzo nie przechodzę i sobie dołożę jeszcze. Piękny, szybki makijaż dziewczyny. Naprawdę, każda z Was sobie ten makijaż odtworzy. I teraz biorę ten ciemny cień, mleczną czekoladkę i aplikuję tutaj jeszcze troszeczkę na dół, żeby podkreślić dolną powiekę. I popatrzcie, jaki piękny makijaż nam szybciutko powstał. Tuszujemy. Ładnie podkreślamy. Prosty, łatwy makijaż, który powstał przy użyciu tej oto paletki. Jaśniutki, taki biszkopcikowy. Dałam wewnętrzny kącik oka. Tym brudnym różem, drugim, otworzyłam sobie tutaj oko, widzicie, tak wyżej. Następnie tą Ciepłą czekoladką otworzyłam tutaj oko przy zewnętrznej i troszeczkę wyszłam tutaj wyżej. Natomiast ten połyskujący cień dałam, połączyłam ten jaśniutki z tym i tylko na ruchomą część powieki, to jest ten obszar, w którym tutaj dałam. I jego się fajnie aplikuje, dziewczyny, paluszkiem, czyli w tym miejscu kładę palec i aplikuję, wtedy jest najlepsza aplikacja dłońmi. Popatrzcie, tylko 4 cienie, jedna paletka, jeden pędzel, a taki ładny makijaż. Dobiorę dla Ciebie taką paletkę, którą będziesz mogła sobie zrobić sama piękny makijaż. Jest to jedna z najczęściej kupowanych przez Was paletek tych kompozycji. Też chcesz mieć taki fajny zestaw do makijażu oka, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Z przyjemnością przygotuję dla Ciebie taką paletkę.
Aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta.